Nagrywa się.
Dobra, dawaj tym.
Czym najpierw? Czekaj, jeszcze zobaczę, czy wszystko jest, dobra. Puszczam bitwę.
Oby nie Ruinberg.
Live Oaks.
Jezu, cię nas zrespi, bo ja nie mam włączonej tej mapki.
Na górze jesteśmy.
Aha. No to trzeba jechać na tą bliską górkę i tam coś spotnąć.
Na górkę? Na górkę czy na lewo?
No to czekaj, bo ja nie pamiętam, gdzie to było. Czekaj, kurwa. Oślepłem.
Ślepłeś?
Dobra, czekaj. Tu jesteśmy, dawaj na tą górkę. Gdzieś tu. O.
To jeden tam może jechać, a tu na lewo jechać, czy wszyscy tam pojedziemy.
No to ja tu pojadę i już będę spotował.
Ty tu jedziesz?
Mhm.
To czekaj, ja pojadę do miasta może.
Lightem? No to tam musisz stanąć przy brzegu.
Znając życie moje szczęście, to mi to wyjdzie chujowo, jak chuj, ale dobra.
Dobra, ja już tutaj spotuję. Pewnie mnie kuźwa pierwszy zobaczy.
Sobie to ja się wrócę i pojadę. Aha, na prawo nikt nie pojechał.
No jak na prawo, na lewo chyba.
Zależy, z której patrzysz.
O, mam. Masz.
Ty wyspotowałeś?
Ta. Masz mouse na FV. Oni wszyscy bokiem teraz są, a ja ładuję.
Ja jadę tam na... Ja jadę na... O, wyspotowałem pancerz 7, jadę na drugą flankę gdzieś.
Dobra, dostał. Pancer ci wjeżdża już do miasta. Kurwa, zaspierdalam do miasta, bo mi tu rozpieprzą. Dobra, jadę do ciebie.
Nie sikaj, może narzekał.
Za późno jadę do miasta.
Do miasta jedziesz?
No tak, człowieku nikt nie pojechał na lewo.
Dawaj ze mną na lewo. Dawaj ze mną na lewo. Tu jest LT.
Dobra. Ale to jest szybkie gówno.
Czekaj, się ustawię wycinkę.
Czekaj, ja to jadę mu na prosto, ja go najwyżej starana wezmę.
Dobra, jadę do LT.
Tak, czekaj, piątkę wcisnę, to mam jakiś dodatkowy. Aha, już mnie rżnął.
Dostał na dosyć.
Czekaj, ja go wezmę od dupy.
Od arty dostał. Bierz do kutasa. O, trzeci nam pomaga.
O kurwa.
Podjeżdżajcie ich chuje. Pierdolę znowu arta. Dobra, ja go zniszczę. Nie.
Łatwo.
Miałem 100 na 6 sekund.
Chuj, już i zdechłem, kurwa.
Kurwa arta pierdolona.
No.
Co to?
Mogliśmy kurwa do miasta jechać. Dobra, wychodź, kurwa, to jest tragedia z tymi czołgami.
Tragedia z tymi ruskimi, kurwa. Czym teraz?
Nawet dobre, kurna, czekaj, kurwa, ładujemy.
No dawaj Francuzami.
To jest kalkulator, człowieku, ale jakoś działa.
Dobrze, ja czekam.
Czekaj, update. Kurwa, jakieś Avastin wyskakują. Oho. Dobra. Francuz. Let's go.
Ruinberg. Startujemy z góry, chodź na lewo, dawaj.
Na ten. Jezu. Na te hotele, czy jak to jest się nazywa?
Ja nie wiem, nie znam. Baraki? Nie, jak to było? Akademiki.
Boże.
Chyba.
O.
Co to kurwa wymyślił w ogóle?
No, akademiki.
No. Jak można taką zjebaną nazwę wymyślić?
Dobra, czekaj, ja tu na gold od razu się przełączę, bo to kurwa te dychy to już kurwa tego to ja na pewno nie przebiję.
Gdzie to w sumie Co gol? 234 penetracji.
No kurwa, człowieku, dać. No przecież tam.
Co?
Nie, tam.
Ale fajny, szybki jest ten Ames.
Dawaj, idziemy na same. No idziemy na chodź, na akademiki.
Się nas.
No, dawaj na akademiki od razu.
Czekaj, na sekundę.
No zaraz będzie w domu albo co. Wojtek, prawo.
Jestem.
Dawaj, chodź tu.
Czekaj, gdzie tu jest koniec mapy? A, dobra, dalej. Gdzie jesteś, Grzesiu? Tam jesteś, Grzesiu.
No tu.
Dobra, widzę cię. Dostałem żarówkę. Jadę do ciebie. <clears throat> Rżniesz dziada?
Prawie.
Prawie.
Nie przebiłem go w dupę. Ta gra jest popierdolona.
Ale to
Aha, mam 3 pociski i mi się ładują 30 sekund. Zajebisty jest ten czołg.
to i tak nie jest tak długo. Się czepiasz.
Dwa gówno.
No, widziałem go przez...
Od prawej nas Rusek będzie kurwa objeżdżał.
Dobra. Mamy czas. Ja patrzę na tego Niemca. Tam się...
7.
Co, 7 sekund jeszcze?
4, 3.
No wychyl się, żeż.
Dobra.
Dobra.
Ale mam laga.
Ja też, kurwa, to są...
Dawaj, idziemy. Ja sobie przeładuję i idziemy.
Dobra, dawaj. Aha.
Spoko, 20 sekund to jest low czas. Trykarpacka.
Dzięki.
Przepraszam, ale trafiłeś, to się czepiasz. Jakbyś nie trafił.
Dobra, ładuję.
Ładujesz?
Jedna pecha to jest bez sensu.
A przed nami będzie Centurion.
No poczekamy to sobie chwilę.
Nie, Centurion pojechał.
Przynajmniej on jest taki mały, że się kurna za domem takim zmieściło.
Ja już przeładowałem. Ja ich będę tu snajpił. Żeby się...
Dawaj na plecy trzeba wjechać, bo nasi jak zwykle kuźwa nie dadzą rady. 8, 7.
Przeładowuję. Jak coś dalej to mówicie, to... Już kurwancka artyleria. Z Golda. Jeszcze 10 sekund.
Gdzie jest ta artyleria?
Nie wiem.
Chuj, jadę ich wyskotować.
Wiedź.
O kurwa, Centurion nie trafi. O, EV kurwa.
Nie przebiłem go, kurwa. Ja pierdolę.
Ja pany. Kurwa, to jest... Ten AMX jest chujowy.
Jaki chujowy,
Mi się w ogóle kurwa nie podoba. 3 pyski 30 sekund kurwa bez przesady.
Z załogą dobrą masz 20 parę sekund.
No i chuj mi w dupę ten chujowy. Mi się nie podoba. Wolę już Ruskę.
Rusek to kurwa wygląda jak jakiś jebany kurwa krokiet. Tylko że kurwa płaski taki.
Dawaj Mausa masz. Obierz go.
Dobra, nie wiem, czy ma figary z
Dawaj go na gąskę będziesz miał dodatkowe te doświadczenie.
Pierdolę, gąsko to lepiej, czy nie?
No i 30 sekund.
Tak?
To mi przypomina tego MX 1390, jak on miał wtedy ten mały taki.
Jest AMX 1390, 1375.
Widzę.
Może 90, tylko że z dłuższym działem.
Nie pamiętam. Możliwe. No.
Z małymi ekranami kumulacyjnymi.
Boże. Moja gra to gówno.
Ruskimi porażka jak zwykle.
To teraz dawaj tym niemieckim zagramy.
Na niemieckim nawet nie grałem jeszcze.
Ja też nie. Ja tylko ruskim grałem.
Jako ruskim, francuskim, niemieckim. Wszystkimi. Tylko nie niemieckim.
Czekaj, to sobie typa 5 sprzedam, bo tu kurwa tragedia jest. Mi się tak tym do dupy gra.
Typ 5? No to z goldów rypią, to nic dziwnego.
Tak, poczekaj. Ta człowieka sobie jadę, mi non stop przebija, to bez sensu. 4, 0, 0, 2, 400. No ja pierdolę. Dobra, poczekaj. Boże, to jest brzydkie.
Co jest brzydki niemiecki?
No.
Puszczać?
No.
Ale działo ma chyba fajne. 105. Nie pamiętam już jego penetracja.
Jeszcze wcześniej jest, kurwa, jeszcze można grać i grać.
Która jest? Faktycznie.
22:30. To tam jeszcze można.
Na lewo, prawo? Prawo chyba.
Nie wiem, jeszcze mnie kurwa łączy.
Na, to startujemy z góry. Chyba prawo.
Kurwa, będę musiał sobie potem kompa zresetować. Albo i nie. No to prawo, człowiek, przecież na lewo nie pojedziemy.
No.
Zobaczmy, jak to się zbiera.
Powinien się dobrze zbierać, bo ma 40 parę chyba koni na tonę.
Zajebiście.
Już 75 ma.
No. O, teraz sobie wyskoczę ładnie.
Zajebiste. Jak Adam mała, wiesz.
Dawaj, dawaj, na środek, na środek.
Środek?
O.
Wancka. Mówisz za późno. Ja mam lagi jeszcze, ping mi skacze do 40 tysięcy.
Zamknij dupę.
Mam przejebany.
Dawaj, prawo. Prawo.
Dobra. Nie sikaj.
O.
To jest to T. Daj kurwa ściśnij. Bo ma kurwa śmieszny dział. Patrz. No to popełniliśmy chuj błąd. Spierdalamy do rowu gruby.
Właśnie. No.
Po lewej centurion action jest. Patrz, co mamy kurwa pod bazą, ty.
Obiekta.
Gdzie ty jedziesz?
Chodź, bo te debile sobie nie dadzą rady.
Jak są bitwy, kurczę.
O kurwa. Aha, nie przebiłem kurwa z golda.
Dlatego ja strzelam z nie.
No i kurwa.
Kurwancka. Patrz, patrz, co mi robi dziad. Jaki jebany, no je. Kurwo dak ty. Żebyś ty widział, co mi zrobił wcześniej. Dobrze, bierz.
Ty, jaki to damage kurwa ma.
No, to jest piąty.
O kurwa, ale miałem laga, ja pierdolę. Suwaj tą pizdę. Dobra. Gonić sukę.
Mhm. Znowu będzie porażka.
Uzia, w końcu jakiś damage zrobiłem. Ale i tak to z gówno.
Ile damage'a masz?
Zobacz, jak mi ten działo wystaje nad wieżę takiej.
No. Zajebiście to wygląda. Śmieszne. Ile damage'a masz?
O kurwa. Dobra, spierdalam.
Gruby!
Co?
Damage jaki masz?
1200. To jest gówno, człowieku.
O, ja też.
Dobra, jadę zajebać tego leoparda. Aha.
Po lewej to te będziesz miał.
Widzę, babcia to jeszcze tam kurwa. O kurwa, o kurwa.
O chuj po lewej.
O i chuj, dobra. Adam mam.
Wychodź gruby.
Dwa debile grające w to.
Jak nie grać w World of Tanks.
Wyszedłem, kurwa. Fajny czołg, podoba mi się.
Co, niemiecki?
Podoba mi się.
Dawaj tym chińskim.
No. Właśnie. Nawet ładny. Tylko małe te bydle.
Dobrze. Mały wariat. Gruby, mamy 14 minut. Słyszysz?
Jeszcze daj, dokończymy te. No słyszę.
Dobrze.
Halo?
No?
No.
No.
Masz opóźnienie jak cholera.
Mam ping wysoki. Przez ten serwer to jest...
No, bo odpowiadasz mi po 6-8 sekundach.
Nieprawda.
No i dopiero żeś mi odpowiedział. Fajnie.
To wina TS-a.
Co nam wywali.
Wali?
Dawaj na wocie.
Dawaj na wocie. Dobra.
Aha, dobra, już mnie widzą, dobra. Super.
Też.
Dobre lighty.
Co poradzić, jak to jest kurwa 700 metrów zasięgu?
No bez przesady, kurwa.
Nie no, żartuję oczywiście. Z 500 na pewno. Sheridan. Vance.
O, widziałeś artę już. Ale mam lagi, kurwa. Jaki ping mam.
Ping masz?
No jak skurwysyn.
Bo wstęp od artylerii, pozdrawiam. Aha. A nie, to nie artyleria.
Aha, dobra arta.
To nie artyleria.
A nie, to kurwa jakiś light jebany.
Dobra, jak nie grać w World of Tanks?
No i chuj, Stridswagen. Jebana kurwa.
No. Zjebaliśmy Grześ. Źle pojechaliśmy.
Kurwa. Jest tragedia, kurwa, łączysz nagrywanie, już kurwa chuja ci wychodzi.
<laughs>
No i <laughs> kurwa. Dobra.
Wychodź. Nie będziemy się pogrążać.
To jest kalectwo.
Dawaj Sheridany. Ostatnia bitewka.
Czekaj, czekaj.
Czekam, czekam.
No to ostatni czołg i kończymy.
Mhm.
Czekaj, to gdzieś się powiesi takie błędy. Aha, jeszcze amunicję muszę do niego kupić.
A jakie dałeś mu działo? 152, 152 czy 105?
Kurwa, nawet jeszcze nie patrzyłem.
Aha.
Czekaj, zaraz sprawdzę. Czekaj, misję. Trzeba to ma to Nie, ja sobie wezmę, poczekaj. Nie, ja trolla nie biorę.
Ja wziąłem trolla.
Bez sensu. No ja, no, jak sobie chcesz. No ale to ostatni czołg, kurde.
Mhm.
Potem będziemy, kurde, jakimiś ciężkimi grać. A też w następnym odcineczku.
Arty Mieliśmy przetestować. Ogłuszeńsko.
No, ale jeszcze tak trzeba zresetować kurwa neta albo coś, bo takie mamy kurwa opóźnienie teraz, że ho, ho.
Ja tam pierdolę się jak potłuczony. Miałem lagi tylko na wocie.
No, powiedzieliśmy po 12 sekundach.
Nie, ja tak specjalnie, spokojnie. Normalnie to cię wcześniej usłyszałem.
A. Aha. <laughs>
Lewo, prawo, środek. Czyli lewo.
Nie wiem, jeszcze mnie łączy.
Aha.
Dobra. Kurwa, jakie tu są lagi na tych serwerach walonych.
Ale ping czy FPS-y?
Są postawione... Ping, kurwa.
Ping, ping.
200, 300, kurwa, bo...
Ja mam kurwa po 90, ale skacze mi w pizdu.
O chuj. Ja mam tak samo. Kurwa, co jest?
Zawracaj, Grześ.
Czemu zapierdalają tam?
Mamy szans.
O kurwa. No to spierdalamy. Jesteśmy Francuzami teraz. Kurwa. Włączamy. Jest tak. Aha. Jeden krok do przodu, dwa do tyłu.
No.
To jest zasada Francuza. Dawaj, spieprzamy kurwa do miasta.
Miasto?
Bo nic... Co ja kurwa, przecież nic nie zrobimy, ja już goldy wyłączam. O, obiekt tutaj jedzie, powinni trochę powstrzymać.
Urwancka twoja mać. Się wpierdolił we mnie jak... Teraz mam na przykład 125 pingu, ale mi spadł.
Kurwa, ten ping.
To chujowe są te serwery.
Kurwa, mouse.
W Minecrafcie są lepsze.
O. Kurwa, jak przecież ruskie debile to robią, no to co? Kurwa, żeby im na kalkulatorach im chodziło. Dawaj, chodź tu, patrz, chodź, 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 chodź.
Cii, chyba ninja. Gdzie jesteś? A, to tam jesteś.
Tylko ja jestem ninja.
Wracam do ciebie, jadę.
Ja pierdolę.
Kurwa, green. To już chuja mam po grze, kurwa.
Dyngnąłem się. Ja też mam kurwa po grze, już mnie 6 lightów rozpierdoli.
I teraz zagrajmy. Kurwa, też ułomny. Jak zwykle.
Kurwa, jestem ułomny, ja pierdolę. Chuj.
Ach, 345.
Zdechłem. Chuj.
Jeszcze z masą źle. Dobra, to koniec już.
Dawaj jeszcze ostatnim czołgiem jakimś się zagramy.
Aha, jeszcze ostatni czołg.
Dawaj jeszcze jednym.
Bonusik. To czym?
Jaki? No bonusik jedziemy dalej.
A czym?
Czekaj, mi się ten garaż się aktualizuje.
Mhm. WZT porażka.
Dobra, ja sobie pojadę T-57 Heavy Tank.
7 heavy.
Podoba mi się.
Musiałbym coś kupić chyba.
Dla mnie jest dużo lepszy niż ten AMX 50B, moim zdaniem.
Mhm. No to ja pojadę MX-50B.
Dobra.
Czekaj, ready. Wszystko, wszystko, wszystko. Baty. Harku, ja pierdolę.
No to będą lagi znowu, zajebiście.
No to kurwa gorzej być nie mogło. Pierdolę.
Bo najgorsze lagi to są właśnie na Charkowie, Stalingrad, co tam jeszcze było? Chyba tylko tyle.
Mhm, chyba tylko te dwie.
No to jest tak chujowe mapy są.
Nie, w ogóle nie lubię tego Charkowa, nie wiem gdzie tu jechać. Tym bardziej takim czołgiem jak ten.
Chuda, ja zaraz ci pokażę, gdzie tym jechać. A i nie pytaj, czemu jestem niebieski, nieważne, nieważne.
A mi nie pokazuje, że jesteś niebieski. Właśnie się zdradziłeś, Grześ.
Aha.
Życie cię oszukało. A ciebie jeszcze nie wyłączyłem.
Dobra, ja bym wiesz gdzie pojechał? Chyba już mam laga. Tutaj byśmy mogli jechać, ale jest spierdolony.
Zjebałem, no. Czekaj, zrobię coś bardzo głupiego, przejadę przez środek.
Nie, ty jesteś ułomny.
No. No i się. O kurwancka.
No, mówiłem, żebyśmy tam kuźwa jechali, a ty nie.
Widzisz, kurwa, mistrz kierownicy, Grześ. Przejechałem.
No.
Bez szwanku, kurwancka.
Mistrz farta.
Zamknij dupę. Chyba pierwszy strzał już nie przebiłem pistoletu.
Jeszcze po... No. Cofnij, cofnij, jestem za tobą. Gdzie ty masz pestek?
4. A co?
Kurwa, myślałem, że zajebał 5 razy już.
Nie. Raz to mi zajebali. I ty miałeś takie złudzenie optyczne. Mogłeś się wydawać.
Dobra, gruby wkracza do akcji, kuźwa, i za 7 się boisz.
Pięć.
Kurwa, boję się.
No?
O kurwa, boję się. Dobra, patrz jak to się robi.
Dałeś strzał.
Wystrzel. Kurwa, laga mam.
Wystrzelił.
I patrz, wydoję kutasa.
4 sekundy, ja takiego wydoił jak szmat. Przednie kółko kutasa.
No ale kurwa, przecież ja go...
Dawaj na niego, kurwa, sikasz.
Ale jestem debilem.
No.
Nie mam pocisków już.
Aha.
O, mam lagi, mam lagi.
Trzeba go
Jak ping. <laughs> Pa co Series Wagen robi? <laughs> Kurwa.
Co on robi?
Aha, nie, to jest debil. Co on robi, kurwa? Nie, ale zajebiście to wygląda. Czekaj, 4, 3.
Ja jeszcze nie.
Niech wystrzeli. No pierdolnij mu. No.
Kurwa, Grześ, masz 100%. <clears throat> Sikasz.
O kurwa. No kurwa.
O kurwa.
No. No. Ja pierdolę, jaki magazynek chujowy.
Dobra, słyszę.
Chyba będzie pierwsza wygrana bitwa.
No, a przed sekundą to jeszcze przegrałeś.
Czekaj, czekaj. Chodź razem będziemy jechać, bo tak to coś zrobimy. Chodź tędy, patrz, tu, tu.
Na dupę? Żeby nam kurwa Godzilla nie wyskoczył.
No, przecież tam jest ty 5 heavy. Bo ja potem muszę go ten, już na goldy potem będę musiał ładować.
No nie, Godzilla pojedzie.
No, jednak nie wygramy.
No, jak przejebiemy jak to.
Do kogo ty strzelasz?
Do...
Suń się do przodu.
Suń się do przodu. Uważaj, gruby. Jak ci jebnie, to cię zmiecie. Przeładowuję.
Co mi się stało? No.
Stawię się.
No.
Jest Volkswagen to dokończy. Może mu zrobić źle usunąć. Tak, na przykład teraz. Dobrze. Mały, ale warta.
Ja mam laga.
Tak masz?
Dawaj, chodź w lewo, chodź w lewo. Albo dobra, prosto.
Warta,
Już ci pomagam. O, weź się odsuń. No, kurwa.
kurwa. Prawa Conqueror. Jakoś go objeżdżamy taktycznie, czy nie? Nie masz pocisku?
No nie mam pocisku. Kurwa, Conqueror, weź zajeb go.
Jesteśmy w piździe.
Zajeb Conquerora.
9 sekund. Cofaj Grześ. 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Cofnij.
Pizdeusz. 2.
Dasz mi doczynić? Dobra.
Przepraszam. Skupiłem się na rozmówce. O właśnie, chcesz tą tarczę?
I ty 5 na plecy.
Ja ładuję golda sobie.
Ty, apteczki się odnawiają.
O to, sobie kurwa golda załaduję. Trolla ma gościu.
No wyjedź, kurwa.
Masz goldy? Tak, masz goldy. Nie strzelać przed kółko z goldów. Nie strzelaj w ogóle po gąsienicach.
Ale ja kurwa go gąskuję, żeby tu nie wjechał mi.
Aha. Dobra. Uważaj na artę.
Że to się... O kurwa, arta jest. No to chuja zdechnę zaraz. Odliczaj.
3, 2, 1, 1.
No nie. Dobra, ja muszę jolo teraz robię.
Uważaj.
Muszę mieć pewne pechy.
Pewnie w dolną płytę. Musisz go przynajmniej dwa razy przebić. Proszę cię, zrób. Nie, nie grze. Wancka. Tu.
No dobra, czekaj. Czekaj, kurwa, mam PF.
Nie tu. O, dokładnie, dobrze, bierz go po prostu jak szmaty. Teraz tak w tą ukośną płytę, ukośna płyta. Ukośna płyta.
No i dupa, kurwa.
O, dobrze, łatwo, zabił siebie i ciebie. Piękne zwycięstwo.
I tak masz opóźnienie, że ja to później słyszę.
<laughs> Dobra, wygrańsko i tak. Wancka krzesło. Zakończeńsko już.
Dobra, też kończymy to.
No.
Koniec.
Dziękujemy za uwagę. Eldo. Pożegnaj się, Grześ. Dobra, Eldo.